3 maja 2022, Giebułtów, Maciej Szcześniewski, witam Państwa bardzo serdecznie. Będziemy mieli wspólnie przyjemność oglądać skrót spotkania miejscowej Jutrzenki Giebułtów z Unią Oświęcim. Godzina 11, czwarta Liga Kraków Wadowice. No i bardzo ważne spotkanie przede wszystkim dla gospodarzy, którzy chcieli podskoczyć jeszcze w tabeli i rzutem na taśmę utrzymać się w czwartej lidze na kolejny sezon. Skrót realizowany w ramach usługi Futmal Premium. Serdecznie zapraszam i polecam zapoznać się z ofertą na stronie internetowej. Składy obydwu zespołów: Jutrzenka 27 w bramce Maciejowski, 4 Pochoryli, 6 Silczuk, 8 Zieliński, 10 Majcherczyk, 11 Polniak, 13 Balawender, 14 Pietrzyk, 15 Grodzicki, 16 Gniecki, 99 Ślaski. Na ławce Nędza, Ficek, Pawlak, Kuczek, Jerz, Polachow i Bzdyl, trenerem Piotr Powroźnik. Jeśli chodzi o gości, 92 w bramce Kucz, 4 Szcząber, 5 Ryś, 6 Szewczyk Kamil, 7 Snadny, 9 Rzeszutko, 13 Dziedzic, 14 Szewczyk Michał, 15 Pacyga, 22 Pawela i 99 Czapla. Na ławce Rasała, Antkiewicz, Wilczak, Chowaniec, Steń, Kateusz Lewandowski, a trenerem Marek Kołodziej. Sędziowała to spotkanie pani Sylwia Biernat z Krakowa. Gospodarze w czarnych koszulkach, białych spodenkach, natomiast goście z Oświęcimia w jednolitych niebieskich kompletach. Jutrzenka w ostatnim czasie, tak patrząc nieco szerzej u siebie, naprawdę dobrze prezentowała się z faworyzowanymi zespołami, natomiast Unia od dłuższego czasu wygrać nie potrafi. Tutaj kontrowersja. Na początku tego spotkania dotknął piłkę ręką grający z numerem 15 Dominik Pacyga, natomiast pani sędzina nie zdecydowała się podyktować jedenastki, czego domagali się oczywiście gospodarze. Dłuższa piłka od Władysława Pochoriliego w kierunku Michała Ślaskiego. Ślaski ambitnie powalczył. Ostatecznie z tej akcji nic groźnego pod bramką Jakuba Kucza nie wyniknęło. Tutaj blisko był Grzegorz Silczuk takiego sprytnego strącenia lecącej piłki w pole karne, no ale zrobił to też niecelnie gracz Jutrzenki. Próbowali również swoich ataków goście, chociaż nie robili tego zbyt często. Lepiej w pierwszych fragmentach prezentowali się gospodarze i raz po raz wstrzeliwali piłkę w pole karne Unii.
Tutaj jedna z niewielu właśnie prób wyjścia z szybkim atakiem Unii. Karol Dziedzic. Dziedzic! Gdyby tutaj bardziej uderzył piłkę wewnętrzną częścią stopy, zakręcił takiego rogala w kierunku dalszego słupka, no to Maciejowski mógłby być bezradny. No ale ta piłka gdzieś tam na proste podbicie bardziej była ukierunkowana, no i ostatecznie w tamtej sytuacji gol nie padł, a tutaj z kolei atomowe uderzenie tego, który jest z tego oczywiście znany w drużynie gospodarzy, a więc Mateusz Majcherczyk ostemplował poprzeczkę. Przerwa w pierwszej połowie, trzeba powiedzieć, wielkie widowisko to nie było, takie przeciąganie liny. Jutrzence czegoś brakowało w ofensywie, a Unia raczej ograniczała się do skutecznej neutralizacji poczynań drużyny Piotra Powroźnika. Tutaj mamy sytuację taką stykową. Ostatecznie podniesiona chorągiewka sędziego asystenta, a tak czy inaczej piłka do bramki nie wpadła. Miał tutaj problemy z przyjęciem Mateusz Majcherczyk w okolicach 30 metra od bramki. Unia wyprowadzała znowu szybki atak. Igor Lewandowski. Lewandowski do linii końcowej. Lewandowski, dobre dogranie w pole karne. O tyle tylko, że żadnego z jego partnerów nie było tam tuż przed bramką, by wepchnąć piłkę do siatki. Tutaj obsłużony kapitalnym podaniem znowu Igor Lewandowski miał szansę. Uderzył całkiem nieźle, trzeba przyznać, z chłodną głową, wewnętrzną częścią stopy. No ale zabrakło kilka dosłownie centymetrów, by ta piłka odbiła się od wewnętrznej części słupka i do siatki. Tak czy inaczej był to strzał niecelny zawodnika Unii Oświęcim. Walawender. Przeniesienie tej akcji do Ślaskiego na prawą stronę. Ślaski rozgląda się, komu piłkę zagrać. Jeszcze opóźnił nieco, przełożył sobie na lewą nogę. Dobre dośrodkowanie. Tutaj był Mikołaj Jeż, no i to była naprawdę świetna szansa dla Jutrzenki, by otworzyć wynik tego spotkania. No ale Mikołaj Jeż głową przestrzelił. Tutaj bardzo nieszczęśliwe wybicie Dariusza Maciejowskiego. No miał szczęście bramkarz Jutrzenki, że był tam z asekuracją Rafał Grudzicki i rozsądnie wybił piłkę do boku, no bo to mogło być tragiczne w skutkach wyjście bramkarza Jutrzenki.
Strzał atomowy Władysława Pochoriliego, ale tej dokładności brakowało i jednym, i drugim w to świąteczne przedpołudnie. Mikołaj Jeż. Środkowanie przeciągnięte. Znowu Mikołaj Jeż. Hasał po lewej stronie. Ten zawodnik obsłużył dobrym podaniem Silczuka. Silczuk wzdłuż bramki. I źle tutaj dołożył głowę Jan Pawlak. A była to kolejna dobra szansa dla gospodarzy, by zdobyć gola. Unia również próbowała odpowiedzieć, no i miał bardzo dobrą szansę ku temu, by wpisać się na listę strzelców Arkadiusz Czapla, bardzo wysoki zawodnik Unii, no raczej pewnie wolałby mieć tą piłkę na głowie niż na nodze. Z najbliższej odległości trafia w słupek. Kolejna akcja Unii i w końcówce można powiedzieć buzzer beater z gwizdkiem sędziego. Dziedzic takim oto strzałem daje 3 punkty gościom z Oświęcimia. Doliczony czas gry, 91 minuta. No i lepsze szanse w tym spotkaniu mieli gospodarze, ale zostawili 2 metry za dużo wolnej przestrzeni Dziedzicowi, a ten uderzył na tyle sprytnie, na tyle mocno, tuż koło prawego słupka, że po prostu stanął jak wryty Dariusz Maciejowski. No i trudno się dziwić, bo to uderzenie było naprawdę bardzo precyzyjne i było ozdobą tego spotkania, ozdobą, która daje 3 punkty Unii Oświęcim. Jutrzenka załamana i trudno się dziwić, do utrzymania może braknąć punktów. Unia wygrywa w Giebułtowie 1-0. Maciej Szcześniewski, dziękuję serdecznie.